Zobaczyłem drogę i wjechałem. I co zobaczyłem? Wow. Czasami jest tak, że jedziesz gdzieś i przejeżdżasz obok. Takie fajne widoki mijając, fajną ścieżkę, fajną drogę. A dlaczego? Bo ono jest blisko. I tak mija kilka lat, a ty nigdy w nią nie wjechałeś. A czemu nie wjechałeś? <laughs> Bo, bo jest po prostu blisko. Kiedyś tam zajadę. I niestety bywa tak, że nie zajeżdżasz. A ja dzisiaj z tych nudów w domu zajechałem. Wiecie co? Są tutaj bażanty. To tutaj rzeka Biała łączy się z rzeką Supraśl. Przyjechać, posiedzieć sobie i zapolować na ptaki, nie? A czemu nie? Widzę tutaj czajki. Podjadę tam do końca. Tu jest ponoć koniec drogi. Fajnie ostrzegają, co? Łaj, łaj. Nie podchodź. Ma pewnie gniazdo tutaj ma. Co my tu jeszcze mamy? A znacie turkucia podjadka? No i co? Nie baja? Niby prosta droga, bez ludzi, ale pełno dzikiej zwierzyny.
Rzeka Biała jest troszeczkę tam dalej. Mam nadzieję, że do niej dojedziemy. Zaraz zobaczymy. Jedziemy. O, ciężko mu idzie pod ten wiatr. Siema. To my. Bączek i Krzaku. Tak. Jest, jest. Może jeszcze trochę. Jeszcze jedno. No i z nóżką. Uwaga. Jest. No i po tej stronie Białka. Jestem bliżej Białki niż rzeki Supraśl. Zobaczcie. I tak te dwie nasze rzeczki sobie płyną. Białka. To jest tak potocznie nazywana Białka, po, po białostocku. A rzeka Biała się nazywa. Tak więc pamiętajcie, przez Białystok płynie rzeka Biała, która wpływa do rzeki Supraśl. Nie dojadę tam, gdzie wpływa Białka do Supraśla, ale jestem bardzo blisko. Nie, nie dojadę ze względu na to, że jest budowa drogi, mosty i wszystko jest rozkopane, zakopane i w ogóle, w ogóle, w ogóle. A my cały czas prosto.